Chrystus się rodzi, chwalmy Go. Drodzy bracia i siostry ze wspólnot zawierzeniowych, z grup katechetycznych, w imieniu swoim i wszystkich administratorów, tych, którzy w jakikolwiek sposób uczestniczą w tym dziele, pragnę Was pozdrowić i złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia na te święta. Jak dawniej Maryja niesie Jezusa w swoim łonie do wszystkich tych, którzy czekają na Zbawiciela, którzy chcą pokoju. Mary, Jezus Chrystus nie bał się wstąpić w łono Najświętszej Maryi Panny, nie bał się być jej dzieckiem i dać się jej prowadzić po drogach tego świata. I ona przyniosła go do Betlejem i wołała: otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie drzwi waszych serc. I tak cały czas, przez wieki. Puka do serc ludzkich i prosi, aby przyjęli Chrystusa, aby przyjęli jej Syna, Księcia Pokoju, który niczego nam nie zabiera, ale który nam daje pokój. Myśmy się przekonali, jak wiele pokoju spłynęło na nasze serca przez to, że przyjęliśmy zawierzenie, że poszliśmy drogą zawierzenia, ale jest jeszcze wiele serc, które czekają na Ewangelię, które czekają na Jezusa Chrystusa. I wszystkim tym pragniemy zanieść Jezusa Chrystusa, być pomocnikami Najświętszej Maryi Panny. Ona jest taka dobra, taka wspaniała matka. I razem ze świętym Józefem prowadzi Jezusa z Betlejem do Egiptu, z Egiptu wraca do Nazaretu, cały czas w drodze. I nasza wspólnota też jest cały czas w drodze. I pytamy Matki Najświętszej: Maryjo, co mamy czynić dalej? Jak mamy iść? Prowadź nas razem z Józefem, jak prowadziłaś Jezusa za rękę. I wszystkich was zachęcam do tego, aby się, aby być posłusznymi, być pokornymi. Mała Tereska, Dzieciątka Jezus, mówiła: chcę być taka jak dziecko. Chcę być malutka. Chcę być taka pokorna jak dziecko. Niech Jezus obdarzy nas wszystkich tą pokorną miłością, pokorną miłością, która przemienia świat. Dziś światu potrzeba Chrystusa. Dziś światu potrzeba Zbawiciela. Dziś potrzeba tego, który daje pokój. Wszystkich was z serca błogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus się rodzi, chwalmy Go.